Postanowiłam, że nagram filmik z Movistar Planet, ale na razie mam lekki kolega. O dobra. I pomyślałam, dlatego że już ta nasza Tagina już nie jest truskawką w czekoladzie, tylko królikiem. To ja pomyślałam, że też Ci przebiorę, bo akurat to było inspirowane taginą. Ten look był inspirowany Taginą, to nawet miałam z nią lekki, lekki taki czat. Ja teraz czas się przebrać i ogólnie ten film będzie dotyczył, że będę zbierała prezenty na moje urodziny, uro które są za dwa tygodnie. A ogólnie te urodziny mam 23 marca. Więc no, będę zbierała prezenty już. Nawet ich dużo mam. To zaraz wam pokażę, tylko trzeba się przebrać. No znowu ten lak. Nie mogę ściągnąć na nika. Kurczę, jak ja nie lubię tych lagów. Prawie codziennie je mam. Muszę założyć jakieś lugi później dopiero usunąć, co mi tak mam. Dobra, ten może. No świetnie, teraz luk się jeszcze nie zakłada. No dobra, będę tam troszkę w Jest moje zbawienie. Ale nie mogę tego ściągnąć. I tak wyjdę na miasto. Dobra, jakiś inny look trzeba znaleźć. O, z ciastem na głowę. Hmm, ten już lepiej, tylko te błyskotki. No, nie da się rzeczy ściągnąć. Nadeszła rana niebieskiego. Nie, wyglądam jeszcze gorzej. Co to było? No dobra, coś takiego nawet. Dobrze, tylko po prostu sukienki się tak więcej dałam na drugie konto. O, to nawet jest ładne, tylko te rękawki takie. No dobra, będziemy w rękawkach liczyć. No dobra, oczywiście już nigdy nie wydam pieniędzy na różne eventy i pakiety i unikaty dla... Dlatego, że no, nie pieniędzy, tylko po prostu hejsu, star Coinsów, Dlatego, że już mam mniej niż stówę. 100 tysięcy. ogólnie teraz zaczniemy się pytać, ale w wiadomości prywatnej. Więc pierw się zapytajmy tutaj dziewczyn. Odchodzą, no to. Dobra. Tylko zobaczmy. Ósmy level ma. 11, no, dobra. To zaczynamy pisać. Przez stalagi, to chyba. No dobra, z tym dasz przez nauro. To nawet ledwo co dobrze wyskoczyłam. Ta ma dziewiąty. Dobra, tam to nie dało. Więc jeszcze się tej pytamy. Kocineczka. A, tej nie mogę. No cóż. A ta jakaś emo girl może mi dać. Kurczę. W sumie moja klawiatura jest dziwna. bo tak zbieram przez na to po prostu A no fajnie życzę jej powodzenia żeby zbierała dalej no ale tutaj o odpisał ktoś sorki ale nie mam no cóż chociaż jedyna odpisała więc tutaj moje Jakaś się taką No, ja taką mamatkę, no zobaczę co mi robią Tak. Dobra, ktoś tu odpisał. O, dziękuję bardzo za autografik. ogólnie idziemy do klubu VIP, bo VIP mają duże levelki więc ktoś mi może da coś. Najlepiej, żeby dali, a najgorzej, żeby nie dali. No dobra, to idziemy. Dobra, jesteśmy, ale kolejny lakt nas tu wita. O, jest ktoś. Wiem top, który mam na sobie. On to prawie nie jest nic warty. Dobra, idę na środek jak zwykle, jak chcę coś powiedzieć. Zbieram prezki na uro 23 marca. Będę wdzięczna za choć jeden prezent. No bo nawet fajnie, jak dadzą ludzie chociaż jeden prezencik. Na razie nic. No to dobra przez ten czas. Tutaj. Będę statusu i jestem ciekawa, czy do moich urodzin wbijemy ten 400 lajków. O matko, dziękuję. Też też damy. Pomol. Brakuje 50k. No, oczywiście, że pomogę. Autograf. Dlatego, że pozdrawiam nawet te za jeden. Przeska nie dam, ale dam grafka. To już serduszko muszę znaleźć. Niedawno używane. I tutaj no, to bierzemy. tu już coś. I tak przyjmuję do znajomych. W ogóle jest strasznie dużo osób ten pakiet, ale nie wiem, czy kupić, czy nie. No dobra. Nikt nie odpisuje to, zrobimy arcika, żeby każdy z moich tutaj znajomych od tutaj, tej tej, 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 tej i większość osób. W ogóle znowu Ja coś Są tu już Oczywiście. Ogólnie dzisiaj zrobiłam aż za dużo tych editów i jeden miał 438 wyświetleń, a 14 lajków. Więc to nawet spoko. I dostałam nową subskrypcję, ale i tak do końca miesiąca chciałabym wbić ich 35. Lub w ogóle coś z tego.

każdy prezent to wielka przyjemność dla mnie, bo to nawet prawda. I tu trzeba serduszka ładne. Bo oczywiście będę te prezenciki otwierała na YouTubie, więc każdy ma szansę być najlepszym, mieć najlepszy prezent na moje urodziny. Ogólnie ten daje ten nie pamiętam co miałam dawać za jakiś unikat, na przykład z pakietu. Bo dostanę, jak dostanę unikat, to przecież muszę coś dać za to. Albo jakiś unikat. No, w ogóle cenię wszystkie prezenty. Nawet te, które y, są po prostu rzecz za 50 starkońców. Bo to jest chociaż miły gest. nagrywam chociaż to nagrywam, na ety... powiedziało ludziom, żeby mi dali prezenty, no bo zbieram nawet tak w słusznym celu już od grudnia 2023-2022, to by nawet nie miało sensu. Temu, jak miałam jeszcze, bo ja to konto założyłam, ogólnie już to konto ma ro rok, ma za ten za dwa tygodnie, czyli rok ma akurat 23 marca, bo założyłam sobie je ja na urodziny albo jeszcze wcześniej, nie wiem kiedy, ale coś na pewno. zrobiłam ten sam. Akurat. No dobra. Ta może mi da, ale chyba napiszę też coś, że nie warto zbierać za fryzdencie. I już Wam pokazuję jakie mam prezenty i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 Mam 40 prezentów na urodziny. Całe 40. Szukam osoby, z którą wymienię się posterkiem za 50 metrów. Oj, dom, na mnie nie patrz, bo ja tu mam bardzo mało tych posterek. I ogólnie zagłosujcie w komentarzu, bo jak już będę kupywała pakiet, to kupić wersję damską czy męską. Męską tylko dla tych uszu, tatuażek. I spodnie, i jeszcze włosów. Bo włosy nawet ładnie się prezentują. Na kobiecie to by ładnie wyglądało, tylko ta kurtka jakaś dziwna. Więc, kurtkę bym chętnie albo sprzedała, przelewem na telefon bo ogólnie sprzedaję niektóre unikaty, przelewem na telefon i wtedy sobie tak zarobię. Tylko jeszcze nic nie sprzedałam, a jakbym sprzedała, to bym. Dużo zarobiła, jakbym dużo zarobiła, to bym była bogata i bym mogła sobie wyposażyć się w sprzęt. Różne do nagrywania. I ogólnie, jeszcze raz trzeba zbieram prezenty na urodziny. I to ostatni raz. I Raz i idę do lasu. No dajcie, ludzie, żeż prezencik. To mi 41 prezentów. Na pewno, jak ktoś zobaczy, to da mi taki prezencik. Ale ogólnie poproszę Was, tyle ile mam prezentów. No niech tyle będzie subskrypcji, chociaż na tym kanale, bo na razie mam niecałe 30 subskrypcji. No dobra, nikt tu nie daje to. Już chyba lecę do Forest. O, strasznie dużo osób tutaj jest. Super. No to coś sobie, ale same nie widzę, więc nie wiem, czy wdadzą. Wybieram prezy na uro. What the hell? No dobra, zbi i uro. Zbieram prezynauro. uro. 40, licznik prezów 40. No bo to racja. Teraz to groźby karalne. Groźby karalne mogą być dla mnie, gdybym zrobiła odcinek, kiedy cały czas przeklinam. Ale wątpię, żebym to zrobiła i żeby YouTube mi to dał, że mogę to mieć. Po prostu. Ej, co to ma niby być? Co to i będą na nazwy? Ja mam jej nazwę. To jest normalny świat. Ja nie rozumiem tego MSP i starego MSP. To jest w ogóle coś dziwnego. Takie lagi tu są. Ale ładnie wygląda. Przepięknie ona wygląda. Ja chcę mieć włosy Darling. Ogólnie ja chcę mieć włosy Darling. Albo żeby była powtórka pakietu Darling. O matko ale będę Szczęśliwa. Jak będzie wtorka pakietu, też link, No dobra, nic z tego naszego polowania. Tak, ktoś presji. Ona już dostaje mi nie może. No dobra, żeby być miłym, dodajmy koleżance prezent. Ona mi i tak nie da. Tutaj coś muszę dać. Okularki. A po co ty chcesz? Od... Skąd to wiedzieć? Ja mam dzisiaj urodziny. I coś takiego. Musiałam skłamać, dlatego że nie ja nie będę dawała ludziom. Dobra. Dziękuję bardzo za okulary, ale już takie jedno mam. Wiem, takie serduszko. Wiem. Ale po prostu do wymianek. Okej. Okay. Nie jest rzeczy z pakietów, dlatego że wszystkie rzeczy z pakietu nie WIP. Czy mam na koncie Luana be like? I miałam w Nike chyba to konto, ale usunęłam wszystkich, żeby był... nie było po prostu... O, dwa polubienia, super. <grystanie> Tylko tutaj Emileczki. Co oni się rzucili na tą biedną Emileczkę? Biedna Emileczka. No cóż, zaraz się pewnie na mnie rzucą zielona ropucha jak zwykle. No cóż, dobra, to o tym regnamy filmik. Filmik. <grystanie> No dobrze, tym żegnamy po prostu. I jeszcze małe przypomnienie, że u mnie można wygrać takie, taka Easter Magic, ale musicie do mnie napisać, dlatego że ja nawet nie wiem, co się na tym YouTube dzieje. Możecie wygrać to. Możecie wygrać to, ten dwuchawiec i możecie jeszcze wygrać VIP-y. Tam tylko dwa, jedna osoba VIP dostanie to. Czyli te kwiatuszki. I tylko musicie skomentować, i muszę zobaczyć, czy macie z... u mnie subskrypcję. I jeszcze ja mam taką miotłę, ale to już dopiero za bardzo dużo rzeczy. A czemu mi je dałaś? Tak po prostu. Tak po prostu. No bo. No i tutaj się macha na tej miotelce, bo, bo, bo dużo osób się pytało, a czy mam miotłę, a ja mam miotłę, bo ja mam wszystko z eventu. To takie chodzenie i to, ale nie mogę uwierzyć, że będzie powtórka jaja na łyżce. No chociaż dla mnie to dobrze i dla niektórych. Dobra, takie słoneczko. Gdzie to słoneczko? O, na słoneczku fajnie się lata, jak na chmurce i słoneczko dostanie Jedna osoba VIP, którą wylosuję z komentarzy, i to słoneczko trafi do jednej osoby, która dostanie takie drugie miejsce, mniej więcej. Że dostanie drugie miejsce? Bo pierwsze to są te kwiatuszki takie. Czemu ja myślałam, że to chłopak? No dobra, te kwiatuszki, później. Jest ten, już trzecie miejsce to jest jajko na łyżce. A to jest pierwsze miejsce dla osób nie VIP. Drugie to jest ten taki, ten taki, taki ten taki, ten taki, ten taki dmuchowiec. I później, dlatego że z eventu nie mam nic więcej nie VIP, są te bańki. Te bańki znalazłam gdzieś. W domu te aginy w ogóle można sobie je kupić, ale gdyby ktoś nie miał hajsu. Albo dam też takiego eatera. No z drugiej strony. Dam to. Dam to. Kto by nie chciał czegoś takiego? Nie odpowiadam na na pytania. Już to miałam dawno kończyć, a ja jeszcze tu mam. No dobra pa. Bo muszę wrócić do słuchania mojej ukochanej duelipy. Oczywiście, bo ja wszystko robię, słucham duelipy. Macie tutaj jeszcze. Nie wiem, czy wyjdę. Macie tutaj jeszcze Hallucinate duelipy. Więc ogólnie. Pajo.